No i dobra, kochani, witam wszystkich cieplutko i serdecznie. Z tej strony Robert Mioduszewski, inaczej Dux albo Kwintesentny. Dzisiaj będę mówił o kolejnej książce mojej. Będzie to trzecia książka pod tytułem Namietne zycie. Ale czego napisałem tą książkę? To w ogóle jest erotyk, ale napisałem, bo chciałem napisać coś innego niż do tej pory. Ale nie tylko z tego powodu. Dlatego napisałem erotyka, bo wielu ludziom wmawiano, że seks jest czymś złym. Dla mnie też wmawiano i postanowiłem napisać tę książkę, by zmienić to, by pokazać, że seks nie jest niczym złym. Jest czymś normalnym i naturalnym. Dlatego napisałem tę książkę. To jest jedyna książka erotyk, jaką napisałem. Nie wiem, czy jeszcze kiedykolwiek taką książkę napiszę, ale postanowiłem, że jedną mogę napisać. I przeczytam wam, kochani, taki krótki fragment z tej książki, żeby wam przedstawić, o czym piszę. Częściowo ta książka jest z mojego życia, częściowo wymyślona. Nie będę ujawniał, co jest prawdziwe, co nie jest prawdziwe. Po prostu posłuchajcie. Zaczynam. W dzień chodziliśmy grać w piłkę z nowo poznanymi kolegami, a wieczorami czas przy ognisku spędzaliśmy. Niedaleko były inne domy, raz poszliśmy coś załatwić i wtedy poznaliśmy nowe dziewczyny. Mieszkały w kempingu koło domu swojej babci. Zaczęliśmy się z nimi spotykać, spędzać razem czas, wspólne picie piwa i mocniejszych trunków. Przyczepa kempingowa była naszą bazą wypadową. Dziewczyny były wesołe i chętne na igraszki. Często flirtowały z nami, były dojrzałe jak na swój wiek. Pewnego razu zaszedłem z bratem do nich. Nas było dwóch i one dwie. Jedna starsza, druga młodsza. Starsza ubrana w dżinsy i koszulkę, młodsza w samą koszulkę zakrywającą pośladki. Siedzieliśmy tak rozmawiając o wszystkim i o niczym. Ja z bratem po jednej stronie przyczepy na łóżku, one po drugiej stronie. Rozmawialiśmy, tak jedna z nich, ta starsza, w końcu wyszła. Leżeliśmy na łóżku z Marko, ona siedziała po drugiej stronie po turecku. W pewnym momencie jej koszulka się podwinęła. Miała rozchylone uda, widać było czarną, zarośniętą waginę. W pierwszej chwili byłem speszony, nie wiedziałem, jak się zachować. Jednak po dłuższej chwili zacząłem się jej przyglądać, podniecała mnie jej cipka.
Niby ukradkiem zerkałem pod jej bluzkę i nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Byłem bardzo podniecony i zmieszany tym widokiem. Nie wiedziałem, co mam zrobić. Ona widocznie była chętna, skoro raczyła nas takimi widokami. Myślę, że robiła to specjalnie, byśmy zaczęli działać. Ja jednak nie potrafiłem zrobić żadnego kroku. Byłem tak zmieszany swoim podnieceniem, że po prostu wyszedłem. Brat został, ale nigdy się nie pytałem go, co wtedy zaszło tam. To było moje pierwsze spotkanie z erotyzmem w wieku 16 lat. To było takie realne i na wyciągnięcie ręki bardzo podniecające. Byłem po prostu zbyt młody i zbyt przestraszony konsekwencjami, które mogły się pojawić później. Byliśmy tam ponad tydzień, gdy skończyły nam się środki do życia i jedzenie, postanowiliśmy wrócić. Każdy wymęczony ciągłym piciem, będąc pod koniec głodny, wracał do domu. Potem biwaku nie paliłem, postanowiłem, że to tylko na czas biwaku. Palenie przyszło później, jakiś rok później. Podbojów miłosnych nie miałem, ale przyjemnie spędziłem czas w miłym towarzystwie. I to jest, kochani, taki krótki fragment, taki wstęp do tego, co jest później. Oczywiście tutaj opisuję dość ostro pewne momenty w życiu, pewne wydarzenia. To są ostre słowa, takie zwykłe, proste. I nie każdemu mogą się podobać, ale działające na wyobraźnię i bardzo podniecające. Dlaczego to zrobiłem? Dlatego, żeby i sobie uzmysłowić, i innym, że seks jest czymś normalnym. W schizofrenii też często jest tak, że ludzie się boją seksu, mają uprzedzenia przez to, co im przez wiele lat wmawiano. I to takie dojście do takiej normalności, bo właśnie przez tą książkę. Może także i osobom chorym, i zdrowym, bo zdrowe osoby też mają z tym problemy. Może to im otworzy w jakiś sposób oczy. Oczy na ludzi, oczy na kobiety, oczy na facetów, oczy na seks, oczy na erotyzm. I właśnie to chciałem przekazać w tej książce. Myślę, że to dość ciekawa książka, tylko naprawdę trzeba w spokoju czytać i się zastanowić nad wieloma rzeczami. Dlaczego została napisana, dlaczego tak jest i w ogóle. Dobra, kochani, teraz przeczytałem wam fragment. Powiedziałem, dlaczego napisałem taką książkę i będę się żegnał z wami. Do usłyszenia i papa.